Pokoju patrzę i coś widzę takiego bardzo dziwnego, nie wiem, co to za stwór. To chyba jest jakiś pająk. Czy ty jesteś pająkiem?
Nie.
Halloweenowym?
Dinozaurem.
O, może z dinozaurem pająk. Wygląda mi się, że to jest chyba jakiś pająk. O, boimy się go, boimy się. Odwróć się i pobiegnij w drugą stronę, proszę cię. Bo bardzo się boję tego stwora. Siedzi tutaj i tak dziwnie wygląda. I proszę, i odchodzi, odchodzi. Czyż nie wygląda jak jakiś pająk? Odwróć się do nas jeszcze raz. Tak, o, o, wygląda. Boimy się, boimy się go. No bardzo się boimy. I wszystkie dzieci się boją.
Jeszcze raz.
A teraz przestraszymy chyba Rysia. Schowajmy się w kącie. Tam. I odszedł do kąta. Czekamy, czekamy. Będziemy filmować, co on zrobi. Odwróć się przodem. O, jaki piękny pajączek. Czekamy.